Bardzo piękny wykład, tylko zabrakło mi jednego obszaru. A specjalnie wybrałem się, żeby posłuchać o tym obszarze.
No.
To tak jakby odebrać jeden wymiar rzeczywistości, a mianowicie śpiew ptaków. Czy to jest kod, czy to język porozumiewania się, czy to są różne kody. A poza tym, jeżeli chodzi o ptaków, to ja idę do parku przede wszystkim ze względu na to, żeby posłuchać ich, bo ja ich nie widzę, one są ulotne. Dziękuję.
Dobrze, dodaję w takim razie o śpiewie. Proszę Państwa, śpiew spełnia bardzo wiele różnych funkcji. Tak naprawdę my też nie wszystko słyszymy, co się w tym śpiewie dzieje. Są ptaki, które w ogóle śpiewają tak, że widać, że on śpiewa, my tego nie słyszymy, jak choćby niektóre mniszki. Więc to, to się może dziać. Ptaki mogą śpiewać w sposób rozmaity. Taki szpak czy kos, samiec musi rozwijać tę piosenkę. Muchołówka żołobna zresztą też. Wraz z wiekiem ten śpiew jest bardziej rozbudowany, atrakcyjniejszy, bardziej podoba się samicom. Ale są i takie strategie, gdzie musi być wykonana perfekcyjnie, perfekcyjnie konkretna strofka, jak u słowików, jak u skowronka. Jak coś jest nie tak, czy u kopciuszka, nawet ten zgrzyt, ale musi być perfekcyjny. Jak jest nie tak, to będzie bez żenu, będzie latał i zgrzytał, aż się nauczy. Więc są też takie ptaki, które muszą śpiewać może mało pięknie, ale za to wytrwale. Brzęczka, strumieniówka, świerszczak. Takie strumieniówka to jest takie z, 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 z i tak przez czterdzieści minut. I samica słucha, mówi, wytrwały. <laughs> Więc jakby są różne sposoby, ale zawsze ze strony samca to jest sygnał. Jestem, rewir jest zajęty, ubudzi się rano, śpiewa, przeżyłem noc, uwaga, nie wchodźcie mi w rewir. Ale zawsze to jest też sygnał dla samicy, że tu jest atrakcyjny samiec, prawda? Że, że, albo w ogóle, że on tam jest. Więc ten śpiew spełnia wiele różnych funkcji, ale myślę, że o śpiewie musielibyśmy zrobić odrębny zupełnie wykład. A propos śpiewu, to opowiem o podróżniczkach. Mam jeszcze chwilę, mam nadzieję. Płaskowyż w Norwegii. Byłem tam, badałem ptaszki. Akurat te ptaszki badał mój znajomy, ale później ja mu się pomagałem w analizie pasożytów u tych ptaszków. Podróżniczki. Na płaskowyżu gdzieś tam w Norwegii. Żadnych innych ptaków nie ma. Takie listy brzozy, wierzby i te podróżniczki sobie gdzieś tam latają. No i badano te podróżniczki w ten sposób, że każdy samiec, który przylatywał, był chwytany, obrączkowany, mierzony, ważony i potem sobie tam dalej zajmował swoje rewiry. I wszystkie były znane. W danym płasko-, na danym płaskowyżu wszystkie podróżniczki były zaobrączkowane, zbadane. No i po pewnym czasie one już przylatywały zaobrączkowane, więc nie było tego stresu. No i wyobraźmy sobie taką sytuację. Przylatuje pierwszy samczyk. Śpiewa, nie ma komu śpiewać, ale śpiewa. Potem przylatują następne samce. Śpiewają, te rewiry podzielone, pojawiają się samica. Pierwsza samica, nie wiadomo dlaczego, od razu z tym samczykiem, który był pierwszy. No bo miał największe, najciekawsze terytorium, najbogatsze. Wszystkie samce jakoś tam sobie samiczki powabiły. Ten, co przyleciał pierwszy, śpiewa. Cały sezon. I śpiewa. Pozostałe pilnują samic, gdzie one chodzą, zaglądają zazdrośnie, pilnują, sprawdzają, gdzie samica, co ona jest, gdzie ona się schowała, gdzie jest sąsiad. A ten śpiewa.
Potem dokonano analizy D N A wszystkich ptaków na tym płaskowyżu. Cóż się okazało? Wiele samców, które pilnowały swoich samic, w ogóle nie miały ani jednego własnego dziecka w gnieździe. A ten, co śpiewał, miał dzieci w każdym. Więc warto śpiewać. Czy jeszcze jakieś pytania?
Proszę bardzo, bo wiem, że Państwo tutaj na Facebooku przesyłaliście sobie komunikację, to jest właśnie pytanie dla gości, którzy są spoza Bielska. Jest okazja, proszę kierować swoje pytania do naszego profesora.
Jedno pytanie, jeśli można. Przede wszystkim pod wrażeniem tego wykładu jestem, ale pan dyrektor jest poza tym, że świetnym jakby fachowcem w swojej dziedzinie, to jeszcze e, doskonałym gawędziarzem i umiejętność przekazania tej fachowej wiedzy w taki przystępny sposób to jest ogromny kapitał. Ja pamiętam, że te moje ornitologiczne pierwsze doświadczenia to połowa lat siedemdziesiątych i album e, takiego pana Sokołowskiego, a w tej chwili już można kupić takie dwutomowe wydanie też Ptaki Polski pana dyrektora i naprawdę warto mieć to w domu, bo ja mia- mam taki zwyczaj, że jak widzę ptaka i nie jestem pewien, to natychmiast sięgam do albumu, żeby sprawdzić, co to jest. Jakby to wtedy do takiego ma inny, ta obserwacja innego wymiaru, bo wiemy, na co patrzymy. Jak, zanim do pytania, to takie moja ciekawa obserwacja ornitologiczna. Pamiętam, zawiozłem syna kiedyś do przedszkola numer pięć i byłem świadkiem polowania dwóch kawek na wróble. E, oczywiście jakby to jest znane zachowanie, natomiast jakby rzadkie do zaobserwowania. Te, te dwie kawki ganiały tego wróbla wokół tui, aż on tak osłabł, że go dopadły na ziemi i go zadziobały. E, także takie nie było niestety wtedy tych smartfonów, żeby można było to sfilmować i wrzucić na YouTube. No ale takie coś miało miejsce. Ja bym, ja bym natomiast chciał jakby zapytać o coś takiego, że jakby pojawiają się okresowo gatunki nowe ptaków. I tak jak w Bielsku te kwiczoły, które ktoś tam trzymał, takie dwa pisklaki na dłoni, one się pojawiły jakieś, myślę, około piętnastu lat temu w Bielsku. Wcześniej ich nie było, teraz cały czas są. Od kilku lat widać pleszki, których kiedyś nie było, teraz są całkiem popularne właśnie zaczęły być w mieście, prawda?
To były, były w lasach, ale weszły do miasta.
Czy to znane jakby, jak jest z tym pojawianiem się, przemieszczaniem się nowych gatunków ptaków do nowych biotopów?
Za to nie ma jaskółek.
Proszę Państwa, w ostatnich latach w Polsce przestały gniazdować kulony, wymarły. Nie ma już kulonów. Bataliony od pewnego czasu też już nie gniazdują, biegusy zmienne nie gniazdują, ale pojawiła nam się na przykład mandarynka. Śliczna mała kaczuszka z Chin. Znają ją hodowcy ptaków. Zaczęło się od tego, że doktor Krzymiński z Parku Dzikich Zwierząt w Kadzidłowie w osiemdziesiątym roku sprzedał dwie parki do Łazienek, do parku w Łazienkach. Bo tam mieli kaczki, które były dokarmiane i chcieli coś jeszcze. Kupili od niego te dwie mandarynki. I on te kaczuszki im sprzedał, zainkasował kasę, pojechał do Kadzidłowa i one już tam były.
Bo im nie, nie, jakby nie powiedział, nie pamiętał, że, żeby przycięli piórka, im tego nie powiedział, oni też nie przycięli piórek, tylko wypuścili je z tych pudełeczek, one się obmyły troszeczkę w wodzie i poleciały. No i więc oni zamówili drugi raz dwie pary u niego, tylko żeby już miały przycięte piórka. No i on je tam przywiózł do Łazienek, no ale jak mi powiedział, drugim razem taniej policzył. W każdym razie tak się zaczęły mandarynki w Łazienkach. W tej chwili na Mazowszu jest ze sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu samic gniazdujących. Szybko, bardzo szybko latają, są błyskawiczne, te samczyki śliczne, cudowne. Gniazdują w bardzo małych dziuplach, więc właściwie z nikim nie konkurują. Pojawiła nam się nowa kaczuszka, śliczna. Tylko na Mazowszu na razie. Wróciły czaple białe w ostatnich latach. Kraska znika szybko, ale przybywa żołny. To wszystko się dzieje, znika nam dzierlatka, zostały właściwie w niewielu miejscach. To niektóre gatunki, które mają u nas granice swojego zasięgu, no to te granice mogą być takie fluktuujące, raz są, raz nie ma. Przyleciała w latach siedemdziesiątych dziwonia, pojawiła się w Polsce. W latach dziewięćdziesiątych pliszka cytrynowa. Więc to jakby jedne gatunki znikają, pojawiają się następne i jedne te, które pojawiają się naturalnie, jak sierpówka w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, no to uznajemy za swój naturalny gatunek. Ale te, które są obce, sprowadzone sztucznie, no to już jest gatunek obcy inwazyjny. I tak jest na przykład z berniką kanadyjską, którą kiedyś sprowadzono z Kanady do Europy, no i w tej chwili już na, na, u nas zimą na wybrzeżu potrafi zimować nawet sześć osiem tysięcy tych berników. Bardzo agresywna gęś, wielka, która przepędza wszystkie inne ptaki z wody, więc jak już są berniki na wodzie, to nie ma nikogo. Więc jest gatunek obcy inwazyjny. Mandarynka też jest gatunkiem obcym, ale nie jest inwazyjna, nie jest agresywna. Pojawiają nam się sterniczki, yy, też bardzo agresywne, też niebezpieczne. Pojawiają się gęsiówki egipskie, jeszcze jeden gatunek agresywny. Więc to się dzieje bardzo dynamicznie. Natomiast w miastach ten proces jest jeszcze szybszy. Pojawiają się papugi, aleksandretty obrożne w kilku miastach. Yy, pojawiają się właśnie nagle ptaki, które były pierwotnie w lasach, jak kiczoły czy kleszcze, nagle się pojawiają w mieście. W tej chwili kruki wchodzą do miast, sójki weszły nie tak dawno do miasta. Więc jakby to się dzieje, dlatego apeluję o to, żeby notować. Chodzimy gdzieś na spacery, notujmy, zapisujmy, bo potem ktoś uchwyci, kiedy ta pierwsza mandarynka, udało się ustalić, kiedy te mandarynki się zaczęły w Łazienkach, bo doktor Krzywiński sobie przypomniał, kiedy sprzedał. Ale bo te, wbrew teorii łysenki, te młode, które wychowywały się od tych mandarynek w parku, one umiały latać, bo to już rodzice mieli przyciągnięte pióra. Więc tak, nowe gatunki niestety mogą się pojawiać i to jest proces dynamiczny, dlatego trzeba to notować.
A czy to prawda, że w Polsce w tej chwili jest tylko jedno stanowisko kraski?
Myślę, że nie jedno, ale, ale tak naprawdę w sensie regionu, jaki to jest, to, to są właśnie Kurpie, tam okolice Myszyńca. Na pewno jest tam więcej niż jedna para, ale, ale to jest takie stanowisko w sensie, że tam one jeszcze są.
Jeden obszar.
Natomiast no, tutaj te próby ratowania kraski poprzez podawanie pokarmu, no jaki ma sens wystawianie w kuwetach mączników czy świerszczy tym kraskom? No i czego się nauczy młoda kraska od życia?
Tak.
Szukać kuwety.
Tak.
To jakby sensu to nie ma. Yy, więc to, to nie jest proces, który dzieje się tu, bo na Ukrainie i w samym centrum tego areału lęgowego krasek, czyli Węgry, Rumunia, tam w ogóle nie ma problemu, tam jest tych krasek bardzo dużo. Tutaj na peryferiach północnych zaczęły się, one kiedyś tu przyszły w latach sześćdziesiątych, potem się wycofały, tak samo z drzewlatką. Tego procesu nie ma co powstrzymywać. No to jest naturalny proces zanikania. Natomiast co jest przyczy- jego przyczyną? Czy coś się wydarzyło w centrum? Raczej nie. Okazuje się, że przyczyną są straty w czasie wędrówki. One wędrują przez Półwysep Arabski, a tam są zabijane, strzelane, łapane sokołami dla zabawy. Nikt tego nie je, po prostu sztuka. Mój zabił dwadzieścia, mój trzydzieści. To jest tylko zabawa. Tak jak na Malcie strzela się do ptaków drapieżnych, do trzmielojadów innych dla zabawy. To samo na Cyprze zjada się małe pokrzewki. Więc dzieją się procesy przedziwne w tym, w Europie i, i w ogóle na świecie. I te ptaki, które są ptakami wędrownymi, one no, czasem się udaje, jak z, z bocianami w Libii udało się dogadać z miejscowymi, słuchajcie, nie, tym, w Libanie. Nie ruszajcie, to są nasze bociany, nie strzelajcie do nich dla zabawy, bo to nasze. Pojechała ekspedycja Polaków i przekonali, i nie ma problemu. Ale nie zawsze się to się udaje. Nasze przypiórki są zjadane w Egipcie, bo lądują półżywe po przeleceniu przez Morze Śródziemne. Nasze ptaki szponiaste są zabijane dla zabawy na Malcie i w kilku innych miejscach. Kto zgadnie, ile drozdów śpiewaków co roku w Europie legalnie jest zabijanych? Kto zgadnie? No. Jakąś liczbę niech ktoś rzuci.
sto tysięcy.
Mało. No.
Trzydzieści tysięcy?
Nie no, więcej niż setki. Milion. Ile milionów?
Trzy, cztery?
Więcej. No, piętnaście. My chronimy te drozdy, a, a co jest jeszcze ciekawe w tym wszystkim, gatunek w ogóle nie jest zagrożony w całej Europie. Jest stabilny.
A kto zabija i po co?
piętnaście milionów corocznie jest zabijanych, łapanych w siatki, w lepy, na różne sposoby na plantacjach oliwek, dlatego że kiedyś oliwki były małe i takie drozdy zimujące w chorych ilościach na, na Półwyspie Iberyjskim połykały całą oliwkę. Ją trawił ją potem pół dnia, wystarczyło mu dwie, trzy na dzień i z głowy. I nie było większych strat. Teraz oliwki są duże. Drozd nie jest w stanie tej oliwki połknąć, więc ją o, trochę skubie. Powoduje straty, oliwka traci wartość. Więc są całe namioty do odławiania tych, tych ptaków i one są zjadane, zabijane. A kto zgadnie, ile skowronków się zjada w Europie, we Francji co roku? Dwa miliony. A skowronek znika, znika, znika. Po prostu nie ma tego skowronka. My chronimy kuliki wielkie, a Francuzi dopiero w tym roku przekonali, przekonali się, żeby nie strzelać do kulików. Oni strzelają do kulików. My tutaj chronimy resztówkę, a oni strzelają.
Do łabędzi.
Niemcy sześć tysięcy łabędzi, czy osiem. Wiele rzeczy się dzieje dziwnych. Pół miliona krukowatych Niemcy strzelają. U nas na przykład myśliwi polują na grzywacze. jedenaście, siedem, do kilkanaście tysięcy grzywaczy zabijają. No, no tak, no jest grzywaczy dużo, no coś tam pozyskują, okej, no zdawało się, że to dużo. Niemcy trzysta tysięcy, Francuzi, Włosi razem półtora miliona, plus Hiszpanie. Jakby gdzie ten polski myśliwy? To samo ze słonką. W Polsce pozyskanie słonek to jest czterysta osobników. czterysta, bo już nikt nie jest tym zainteresowany. Kiedyś to były takie ciągi wiosenne, myśliwi to było takie pierwsze wiosenne polowanie, strzelali wtedy kilka tysięcy. W tej chwili strzelają czterysta sztuk. Co to jest? Dla tej populacji to w jednym mieście się więcej rozbijało budynki. A wiecie Państwo, ile strzelają Grecy? W dwa tysiące czternastym roku pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Więc o czym my w ogóle mówimy? A Francuzi zjadają dwa miliony skowronków i robią to i ortolanów, i robią to w ten sposób, że je pieką w specyficzny sposób w głębokim oleju w cieście i jedzą je na takich ludowych festynach, mając ogromne kapelusze takie trójkątne, takie kaptury, jedzą w tych kapturach, żeby Bóg nie widział, jakie frykasy oni zjadają. I to się dzieje we współczesnej Europie. Więc czasem jakby jak człowiek do, dotrze do niego ta, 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 ta wiedza o tym, co się dzieje w Europie, jakie to jest niespójne, że te ptaki chronione w jednym kraju lecą, a w drugim są zabijane. W jednym płaci się mnóstwo pieniędzy na ratowanie ptaków, a w drugim są zabijane. To samo z kraską. Tutaj wielkie projekty ratowania krasek, a one lecą, a tam Arabowie dla zabawy pozyskują je sokołami nie dla jedzenia, tylko dla zabawy. Więc jakby dopóki tam się tego nie poprawi, Są, jest taka koalicja Niech Żyją, która właśnie stara się coś naprawić, ale ona działa w Polsce, a to tak naprawdę ptaki wędrowne nie powinny być chronione tylko w jednym kraju, tylko wszędzie. I dopiero wtedy ma to sens. Są podpisane konwencje berneńska, ramsarska o tych ptakach wędrownych, ale no, to wszystko ciągle jeszcze są różne jakby dodatkowe zezwolenia, te, tak zwane w tej, w tej Unii Europejskiej, na dodatkowe pozyskiwanie ptaków. No, dzieją się rzeczy, których nie rozumiem. Nie rozumiem, ale postaram się to zrozumieć. Wtedy Państwu powiem jeszcze raz.
Ja mam jeszcze małe pytanie techniczne. Jeżeli mamy rannego ptaszka, takiego już podrośniętego, powiedzmy kawkę, wróbla tutaj w mieście, najbardziej takie powszechne gatunki, co my możemy zrobić, żeby mu pomóc, a nie zaszkodzić? Czym karmić, gdzie odwozić, jak się zachować?
Jak widzimy takiego młodego ptaka, to zadajemy sobie trzy pytania. Czy interwencja jest absolutnie potrzebna? Stoi na nogach, jest w miarę dziarski, niepotrzebna interwencja, zabieramy na trawnik jak najdalej od jezdni przy stole. Drugie pytanie. Czy jeżeli decydujemy się na zabranie tego ptaka, bo coś mu jest, coś jest niewyraźnie, decydujemy się na zabranie. Drugie pytanie. Czy mamy warunki do trzymania tego ptaka w domu? Bo miewamy takie maile, że mamy, mają kawkę, którą tam koty się na nią czaiły, zdrowa kawka, jak się potem okazuje, koty się czaiły, psy, nietoperze, wszystko na tą kawkę biedną. Zabrano ją do domu, ale człowiek już ma dwa tygodnie tą kawkę w domu i on już nie może dłużej, bo ma w domu kota, psa, małe dziecko, ciotkę astmatyczkę i żonę w ciąży.
I prosi o zabranie tej kawki. No to po coś człowieku tę kawkę zabierał do tego domu? Nie ma, nie ma warunku. Trzecie pytanie, czy mamy odpowiednią wiedzę, żebyśmy tego ptaka nie nakarmili kiełbasą, czyli napoili mlekiem. Więc jakby na stronie y, Ogrodu Zoologicznego Warszawskiego jest link do naszego azylu dla ptaków. Tam są zdjęcia ptaszków, można dopasować ptaszka do obrazka i mniej więcej wiedzieć, co to jest. I tam są sposoby działania. Natomiast jeżeli chcemy udzielić pomocy rzeczywiście, wchodzimy na stronę Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, czyli G D O Ś. Tam są ośrodki rehabilitacji, jest mapa, rozmieszczonych są tam pięćdziesiąt trzy ośrodki na tej mapie. Jak się najedzie na dany ośrodek, pokazują się informacje teleadresowe. Zawsze gdzieś w okolicy można znaleźć. Jeżeli nie, mamy lokalne Towarzystwo Ochrony Ptaków. Natomiast no zawsze można wysłać maila do azylu. Lepiej nie dzwonić, zwłaszcza w szczycie sezonu, bo jest tam z pięćdziesiąt telefonów no mniej więcej dziennie. Lepiej maila, dostaje się wtedy zwrotną informację, że z powodu dużej ilości tam coś tam, coś tam, ale wszystkie maile doczekują się odpowiedzi.
Ja jeszcze jedno. My przez kilka lat mieszkaliśmy nad Bugiem i w takiej dolinie rozlewiska. I proszę mi powiedzieć, czy możliwe jest, że ptaki, czaple i te inne wszystkie takie tam bociany, czy one umieją przewidzieć, kiedy będzie wyleje rzeka, bo nie co roku wylewa. I my obserwowaliśmy, dosłownie mieszkaliśmy po drugiej stronie ulicy, one tydzień, trzy, cztery dni wcześniej, zanim się rozlało wszystko po łąkach, one już było.
Bo tam się jest przylatanie.
No, ja właśnie o tym mówię. Nawet kilkaset czapli siadało na drzewa, tam po ukraińskiej stronie, tak.
I czekało na wylew.
I, i, i naprawdę ta woda się wylewała.
No i właśnie po to trzeba notować, po to to wszystko trzeba notować i prowadzić obserwacje i notować.
Ale one przewidują to?
No przewidzieć to trudno, być może coś gdzieś, y, jakieś informacje z innych miejsc, gdzie były rozlewiska, no być może no jakieś, jakieś tam ślady logicznego myślenia muszą mieć przecież, skoro my mamy to zwierzęta techniczną wiedzę.
No właśnie. No w ciągu trzech, czterech lat
Ale jak rzeka nie wylewa, nie przylatują.
nie ma ich w ogóle.
Proszę Państwa, to są właśnie obserwacje, które wymagają prowadzenia notatek.
Bocianów jest dużo mniej.
Zbiegowisko czapli za dwa dni wylew albo za dzień. I to powtarza. Są rzeczy szokujące, jeżeli chodzi o ptaki. Ja Państwu opowiem taką inną ciekawą historię dotyczącą kondorów e, olbrzymich. Wielki program hodowli kondorów w ogrodach zoologicznych i program wypuszczania tych kondorów w naturalnym środowisku. Zawsze w takim wypadku trzeba mieć organizację miejscową, ornitologiczną, no i w takim wypadku trzeba też mieć poparcie lokalnej społeczności, żeby nie wypuścić komuś ptaka, który będzie polował na kury, prawda? Ale akurat z kondorami kłopotu nie było, dlatego że dla Indian jest to ptak święty, który sprowadza deszcz. I też pojechał ornitolog, wielki program, przez kilka ostatnich lat te kondory były z ogrodów zoologicznych przez duże takie woliery rehabilitacyjne do rozlatania wypuszczane. No i akcja wypuszczania, miejscowi Indianie, festyn ludowy, modlitwy o deszcz, wypuszczanie kondora i pada deszcz. I jest szesnaście wypuszczeń kondorów, szesnaście razy spada deszcz. I facet mi mówi, ja nie wiem, jak to działa.
Myśmy, mamy w zoo bociany, które są kalekie i y, namówiliśmy, tu mamy tam współpracę z ambasadami różnymi, ale ambasada Izraela chciała coś koniecznie jakiegoś ptaszka zaadoptować i sponsorować. Stanęło na bocianie, bo to taki polski symbol. Okej, jest bocian, płacą, niewiele płacą, ale co miesiąc płacą na, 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 na te bociany, na nagłówek bocianów. No i właśnie niedawno byłem w ambasadzie Izraela przy, przy jakiejś tam sprawie, bo przygotujemy wystawę i pani ambasador mówi do mnie po angielsku, mówi, słuchaj, ja nie wiem, jak to działa, ale mamy pięć dziewczyn w ciąży. Więc trzeba prowadzić notatki, bo dzieją się rzeczy, których nie rozumiemy. Bardzo dziękuję za uwagę. Kobieta mi kwiatki daje. Bardzo dziękuję. O, o, będę miał. Bardzo dziękuję.